Ciepła woda taka jak w wannie.
No cieplutka jest ta woda.
Woda jest normalnie jak
Zupa. Jest tutaj parking za 5 euro na cały dzień. Jednak te domki to wygląda raczej na jakieś stare, opuszczone pewnie. Kilo kalmarów z frytasami. Na pewno fajna plaża też dla dzieciaków, co też to potwierdza, bo jest masa właśnie tutaj rodzin z dziećmi. Na pewno jest tutaj powiew takiego właśnie, takiej Jugosławii lat 90., 2000 może. Tutaj woda jest troszeczkę czystsza. Może po prostu nie ma tutaj takiego piachu aż jak tam. Pojedlim, napilim i wyszło. Dzisiaj lecimy na plażę do miasteczka obok. Mamy niecałe 10 minut jazdy samochodem. A lecimy to jest dobre określenie, bo plaża znajduje się bardzo blisko lotniska. Zresztą od nas tutaj też widać cały czas te samoloty, które startują, lądują. Zobaczymy, jak to wygląda tam na tej plaży. Czy te samoloty dodają więcej uroku, czy przeszkadzają, się okaże. Dojechaliśmy, jest tutaj parking za 5 euro na cały dzień. Stanęliśmy nawet w cieniu, więc spoko. Idę właśnie zapłacić i schodzimy na plażę. Tu jest jakieś miejsce pamięci też przy tym parkingu. Coś w stylu jakiegoś centrum informacyjnego, czy też jakiegoś, nie wiem, recepcji, bo tu wygląda też tak, że są jakieś takie domki. Dzisiaj ukrop straszny, więc trzeba się schłodzić i wypoczywać. Jeszcze kilka dni naszego wypoczynku, więc trzeba korzystać, nie? Jednak te domki to wygląda raczej na jakieś stare, opuszczone pewnie po jakimś PRL-u, chociaż tam w tych małych coś widać, że ktoś jakby siedział. No tu już mamy samą plażę. Tutaj widzę też jest restauracja. Jest i prysznic, który działa. Przebieralnia. Mąż nagrywa, żona spełnia obowiązki męża. Nie?
Czy ktoś nie wiedział, jak się wbija parasol w kamienistych plażach?
Ale ty umiesz wywijać tym kijem. Kto cię tak nauczył? A pierwszy raz się spotykam aż z tak ciepłą wodą, po prostu jest jak zupa, jak w jakimś jeziorze. Natomiast woda nie jest taka bardzo przejrzysta. Wydaje mi się to po prostu przez to, że jest tu trochę takiego piasku jakby w tym. Tu jest dość tak jakby w głąb morza płytko. No więc na pewno fajna plaża też dla dzieciaków, co też to potwierdza, bo jest masa właśnie tutaj rodzin z dziećmi.
No i w pobliżu jest to lotnisko, ale na razie nie widać w ogóle tych samolotów i też ich nie słychać, więc nie wiem, co jest grane. Bo tu jest bliżej do tego lotniska niż od nas z apartamentu. No ale będziemy polować na te samoloty, zobaczymy, czy się uda. Jak jest? Bueno?
Bardzo fajnie. Ciepła woda taka jak w wannie.
No cieplutka jest ta woda.
Woda jest normalnie jak
Jak zupa.
Nie jest to najczyściejsza woda, na jakiej byliśmy, ale jest najcieplejsza
ale jest najcieplej.
No to mówiłem właśnie, że tutaj jak wiesz, jest fala i ten, to rozmywa się taki piasek, nie?
zdecydowanie.
Więc jest po prostu przez to, że jest piasku trochę
No, nie podoba mi się to.
No ale ta aż taka brudna też nie jest.
takiego. Nie no, czyściutka jest, nie? Tylko no mówię, przez piasek jest taka mętna.
No i te glony mnie wkurzają, te trawy.
I dziadka?
Tam jest tych traw strasznie
No?
To jedziemy zaraz do babci i dziadka,
dużo.
Tak.
mama.
<laughs>
I co, i na pierożki?
Tak.
Za kilka dni pojedziemy, dobra?
Później, okej?
Okej.
Generalnie bardzo fajna miejscówka, tylko no chyba jest to jakiś relikt po takim PRL-u Jugosławii. No tak to mniej więcej wygląda. Natomiast te budynki właśnie, gdzie jest więcej jakby pokoi, no to są opuszczone, okna są pozasłaniane. Ale są też tutaj takie małe domki, które wydaje się, że są po prostu wynajmowane i nie jest to wcale takie głupie. Więc wychodzi na to, że po prostu można sobie tu przyjechać. Tych domków jest tutaj dość dużo. I samochody stoją, widzę też stoliki, więc myślę, że ludzie korzystają z tego. Takie coś w formie kempingu i właśnie domków letniskowych. Namiotów tutaj raczej nie widziałem, ale w miarę tak fajnie. Na pewno jest tutaj powiew takiego właśnie, takiej Jugosławii lat 90., 2000 może. No ale ludzie przyjeżdżają, są zadowoleni, więc... Jesteśmy w restauracji Resnik. Na Google Maps było dużo opinii, że tutaj można kupić tylko napoje, a my właśnie jesteśmy w tej restauracji. No i tak jak już wspominałem, wychodzi na to, że tu jest jakiś taki ośrodek też, gdzie ludzie obok mają właśnie też w tej restauracji jakieś takie coś jak all inclusive, bo widzę, że sobie chodzą i nalewają sami piwko. No, przyszły nasze napoje. Fala.
Moje dziecko właśnie wyglądało na mnie.
O, tego mi było
Ktoś mi poda lemoniadę.
Zamówiliśmy już sobie smażone kalmary i to w bardzo dobrej cenie, bo 20 chyba 8,30, coś takiego za kilogram, gdzie tam w wcześniejszych restauracjach było za takie kalmary za kilogram około 40 paru euro. W jednej chyba tam było nawet 50 coś, nie? 60 prawie. Przy samym morzu siedzimy. Będziemy wracać, to wam pokażę jeszcze tutaj tą plażę z drugiej strony, bo też jest bardzo fajna. Tylko że nie ma już takiego łagodnego zejścia, jest takie betonowe, ale jest może troszeczkę więcej cienia. To tyle na razie, nie? I tak wygląda ta restauracja. Tak to wygląda. Kilo kalmarów z frytasami. Sałatka. Śmieszna trochę taka wygląda, jakby była z resztek. <laughs>
No nie gadaj. Ładnie pokrojone.
No ale nic, zobaczymy, jak smakuje. I chlebek dostaliśmy jeszcze. To co, smacznego dla nas, tak? Pojedlim, napilim i wyszło i zapłacili 53 euro. <laughs> 53 euro za kilo kalmarów. Z dużą sałatkę z serem, która <laughs> nie wyglądała za ciekawie, jeśli chodzi o kompozycję. Ale ogólnie była no okej. Tutaj zazwyczaj te sałatki tak wyglądają, nie? Że jest po prostu pociachana sałata, rzucone pomidor, ogórek i tyle, nie? No i kapusta. Spodziewaliśmy się, że będzie raczej, chyba ty tak myślałaś, że będzie jakiś ten biały ser, nie? Czy coś takiego, feta, czy starta, czy jakiś tam ichniejszy ser. No ale tak <laughs> rzucili kilka plasterków po prostu żółtego sera, no śmiesznie. I co? No po piwku małym, dwa piwka małe, jakaś lemoniada i sok jabłkowy. I tyle, nie? No to wyszło właśnie te 53 euro, więc okej było jedzenie, no po prostu takie żarcie jak w gospodach jakichś w górach, czy w smażalniach ryb po prostu nad morzem, nie? No to nie jest nic po prostu wykwintnego, zwykłe, proste żarcie, po prostu gdzie można dobrze pojeść i też smacznie tych takich powiedzmy lokalnych potraw, no bo kalmarów gdzieś tam w Polsce na co dzień pewnie można by dostać, no ale dużo, dużo wyższych cenach na pewno, nie? To tak jak obiecałem, pokażę wam tą plażę jeszcze z drugiej strony. My poszliśmy tam właśnie w tamtą stronę, jakby jeżeli stoicie czołem do tego budynku, no to my poszliśmy w prawo, teraz przejdziemy się w lewo. Pokażę wam, jak tam wygląda plaża.
No i tak to się prezentuje właśnie z tej strony. Jest tutaj po prostu wybetonowane zejście. Trochę może bardziej dla dorosłych, właśnie tam z drugiej strony dla dzieciaków, no bo jest łagodne zejście. Natomiast to, co mogę powiedzieć na pewno, to nie spotkałem się chyba z cieplejszą wodą w Chorwacji niż tutaj. Tutaj woda jest troszeczkę czystsza. Może po prostu nie ma tutaj takiego piachu aż jak tam w tej naszej części. No tu na dole też jest właśnie taki kafe bar, fiaka, ale tu już można tylko same napoje. Na pewno fajnie, bo w tej części, co my jesteśmy już, no to jest po prostu spory, spory cień. I można to już zobaczyć nawet na nagraniu. W tej chwili jest już, nie wiem, po godzinie 18, więc myślę, że ten cień się już pojawił dużo wcześniej nawet. Na pewno teraz będzie po prostu przyjemnie posiedzieć.